Dzień dobry, Julia Przeździęk, TV Reklama, ze mną Paweł Jóźwiak po drugiej konferencji High League. Dzień dobry.
Dzień dobry wieczór, witam wszystkich serdecznie. Bardzo ładny makijaż, made in Ząbki, rozumiem, nie? Bo to chyba z tego rzutu, czy już ja myślałem, że jeszcze z tego make-upu sobotniego to samo.
Tak, jesteśmy po gali FEN, ale dzisiaj jest konferencja High League, więc najpierw trochę o konferencji. Troszkę się dzisiaj zagotowałeś.
No tam zdenerwował mnie ten tos, bo myśli, że zrzucił z sadła parę kilo, to już mu to wszystko wolno. Zapomniał, że dopiero co poległ 16 sekund, a wozi się jakby nie wiadomo kim był. Także jest już coraz bliżej walki i jestem coraz, wiesz, bardziej emocje we mnie buzują, już staję się tym takim złym Pawłem i po prostu się nie mogę doczekać soboty, kiedy wjadę do tego oktagonu i go rozjadę.
Jeżeli chodzi o samą twoją ksywkę, czyli prezes FEN, nie masz czegoś takiego w głowie, że prezesowi czegoś powiedzieć nie wypada?
Ale ja już powiedziałem, że to nie jestem w roli prezesa zarządu FEN, tylko prezes FEN.
Ale wiesz, ksywka to jest...
Aleksy to jest moja ksywka prezes FEN, a nie stanowisko i to jest moje mroczne alter ego. Tutaj jestem w innej wersji, w innym wydaniu. Inaczej gadam na FENie, a tutaj jestem inną osobą. Wcielam się po prostu w swoją drugą osobowość.
Czyli nie masz żadnych skrupułów i powiedziałeś Marcinowi przed walką już wszystko, co chciałeś powiedzieć, czy jednak jest pewna rzecz, o której nie wspomniałeś?
Inna twarz. Nie, no już mu powiedziałem chyba wszystko z grubsza, że zamierzam mu wpierdzielić po raz drugi. I to jeszcze mocniej.
W takim razie myślę, że co do walki to temat obgadany, bo jak wiemy, no nie darzycie się sympatią, ale myślę, że po walce...
Nie, to nie jest tak, ogólnie nic do siebie nie mamy, ale wiesz, no to jest jednak walka, jednak w sobotę będziemy się tłuc po gębach i to już emocje to już buzują i to nawet to jest zdrowo już tak przestać się troszeczkę lubić, nie? Po walce pójdziemy na piwo, ale teraz już się nie mogę doczekać soboty, jestem coraz bardziej zły na niego i tak właśnie muszę sobie budować tą niechęć, no bo wiesz, to jak nie mogę wejść do klatki i sobie myślę, ojejku, tak lubię tego Marcina, już teraz widzę to wszystko, co mnie w nim denerwuje i tak będzie do momentu zakończenia walki. Potem już będziemy z powrotem kolegami, ale teraz już jest fight week i już się nienawidzimy, jest ta zła krew, agresja, zło, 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 agresja i tyle.
A czy tak samo zdenerwował ciebie może Różal swoją wypowiedzią odnośnie płac, jeżeli chodzi o walki?
Wiesz co, nie, no nie, ale nie. Jest i Ania. Wiesz co, nie chcę tego komentować, no. Różal kiedyś miał swoje 5 minut, z całym szacunkiem dla jego dorobku sportowego, no bo był bardzo, że tak powiem, dobrym sportowcem, znanym fighterem, ale uważam, że teraz jest już troszeczkę past prime i jego czas zdecydowanie minął. Ja nie wiem, co się z nim dzieje. Nie potrafię zrozumieć jego zachowania, jego wypowiedzi. Pomimo, że on wprost nie powiedział, że chodzi o mnie, to z kontekstu można było się domyślić, że on mówił o mnie, ale nie wiem, skąd wziął sobie takie stawki 500 czy 1000 złotych, bo w Fenie nie ma takich stawek za walki zawodowe, także Marcin ma troszeczkę małą wiedzę, tak? Bo nie ma takiego wynagrodzenia w Fenie. Najniższa wypłata jakakolwiek jest dla zawodników takich początkujących w walkach zawodowych u nas, to jest na poziomie 4000 złotych, także Marcin wypowiedział się tutaj nie wiedzą, to po pierwsze, a po drugie to chyba jemu nic do tego, ile ja kasuję za walki, bo to jest moja prywatna sprawa, ja mu w kieszeń nie zaglądam i nie pytam się, ile on dostaje za walki, także niech on też nie zagląda mi.
Aczkolwiek do tych słów obraźliwych, że prezes jednej z największych federacji w Polsce płaci po 500 tysięcy złotych, to muszę się odnieść, bo to jest niezgodne z prawdą.
A jak skomentujesz to, że powiedział, że chyba coś musi być nie tak, skoro idzie walczyć do konkurencyjnej federacji?
No wiesz co, no ale to ja mówię, no nie zaglądam mu w kieszeni, nie zaglądam mu w papiery, nie zaglądam mu w życiorys, co on robi. Każdy jest kowalem swojego losu i może robić, co sobie chce, tak? Marcin Różalski może decydować o swoim losie, a Paweł Jóźwiak może decydować o swoim losie. No skoro mi to sprawia przyjemność, dobrze się przy tym bawię, a przy okazji jeszcze mogę zarobić na kawałek chleba, no to czemu mam tego nie robić? No, nie jest Marcinowi chyba to oceniać, tak?
Dzisiaj z tobą panel był dość huczny, ponieważ była obok ciebie Paulina Hornik, z którą co nieco sobie wyjaśniłeś. Wiedziałeś, że będą takie dymy, jeżeli chodzi o waszą dwójkę tutaj?
Nie no, domyślałem się, no trudno to nazwać dymami, po prostu wiesz, Paulina to jest młoda osoba, troszeczkę wyprowadzona na manowce przez swój management, ona ma teraz duże problemy. Tutaj będą sprawy chodziły po sądach i duże kary, także jest mi jej bardzo szkoda. Musiałem odrobić lekcję, dowiedzieć się dokładnie odnośnie tej sytuacji, ponieważ zostałem wciągnięty siłą rzeczy w ten konflikt, pomimo że akurat w kontrakcie Pauliny palcy w żaden sposób nie maczałem, ani w negocjacjach kontraktowych, ani późniejszych. No i dzisiaj wyłożyłem kawę na ławę, a natomiast nie chcę już jej dojeżdżać kolejnymi pozwami, że mnie uraziła i tak dalej. Jak mówię, to jest młoda dziewczyna, łatwo ją zmanipulować, także tak naprawdę nic do niej nie mam i życzę jej jak najlepiej, żeby to wszystko się jakoś poukładało, żeby nie było poszkodowana w tym całym zamieszaniu, bo to najwięcej zawiniła tak naprawdę agencja, która ją obsługuje, która stosuje nieuczciwe praktyki, bo Paulina złamała warunki umowy kilku...
Tylko że ona złamała tą umowę i to było chyba półtorej miesiąca po tym, jak zawalczyła w Prime. A czy to nie jest tak, że wypłaty muszą się tam zostać wypłacone do 2 tygodni?
Wiesz co, nie, ale wypłaty są tam w ciągu chyba 30 dni od wystawienia faktury, ale ona wcześniej złamała inne warunki umowy jeszcze, udzielała wywiadów nie w tych ciuchach, co zgodne z umową, a to, że w MÓW wzięła udział półtorej miesiąca po, to nie znaczyło, że wcześniej wspólnicy nie mieli cynków, że tam ma wziąć udział, tak? Także wiesz, to wszystko tak naprawdę potrzebowało czasu.
Wiesz, dostać cynk, a już żeby do tego doszło, to troszkę...
Ale mówię, mieliśmy mocne przecieki, że będzie tam brała udział, a poza tym naruszyła inne warunki umowy, czyli już naraziła się na kary. I w międzyczasie trwały negocjacje z jej agencją, tylko agencja robiła to w sposób nieuczciwy, bo z jednej strony z nami negocjowała, a za plecami wystawiła pozew sądowy i liczyła na to, że Prime się zagapi i że ten pozew sądowy nabierze mocy prawnej i że będą mieli kwit na to, żeby te pieniądze sobie zgarnąć. No jednak moi wspólnicy byli czujni i tak się nie stało, także Paulina jest ofiarą tej sytuacji tutaj.
Czyli zarząd Prime'u można powiedzieć, że jest sprytniejszy od...
Nie, Nie jest sprytniejszy, zarząd Prime'u jest po prostu czujny. Wiele lat jest w biznesie i dba o swoje interesy. I robi to na zasadach uczciwości, a nie na zasadach jakiegoś cwaniactwa.
Pawle, jesteśmy też po Fenie. Jakbyś mógł w kilku zdaniach opisać to, jak tobie się podobała gala z racji tego, że jesteś jej prezesem. Odbyła się ona tak naprawdę 3 dni temu w trakcie twoich przygotowań do walki. Założę się, że to nie było łatwe, jeżeli chodzi też o presję i zadanie, jakie nad tobą
Nie, no właśnie było ciężko, bo rano musiałem wstać w sobotę, w piątek tam siedziałem z sponsorami do późna.
Urodziny w niedzielę. Wszystkiego najlepszego swoją drogą.
No dokładnie, świętowaliśmy tutaj z Anną na starówce przy szklance piwa bezalkoholowego, bo na razie tylko takie piję.
A tort zjadłeś?
Tortu nie było, ale było jakieś ciasteczko. Było ciasteczko, było serduszko, także było bardzo fajnie. A gala myślę, że bardzo mi się podobała. Ani chyba również. Bił się jej ulubieniec. Bił się jej ulubieniec Patryk Wasiak, Wielki Bóg, któremu gratulowała zwycięstwa w oktagonie.
To jest twoim...
Najpierw go dumnie wyprowadziła. Także było wesoło.
Tak, właśnie. A jak wy w ogóle sobie radzicie ze współpracą? Ponieważ ty, Aniu, jednak współpracujesz z Fenem, a ty, Pawle, tym Fenem zarządzasz. Czy ciężko jest wam się dogadać w niektórych sytuacjach?
No właśnie, w domu nie możesz zrozumieć, że tam też jestem prezesem i to jest największy problem.
Ania?
Tylko chyba pod tym względem. <laughs>
Dogadujemy sobie.
To jakim Paweł jest szefem?
Nie, ale tak to bardzo dobrym, ale i tak jakby tutaj traktujemy pracę, każdy ma swoje jakby obowiązki tego dnia, także tutaj jakby nie wchodzimy na siebie, nie psujemy sobie jakby tutaj, jakby nie mamy takich relacji typowo podczas pracy, nie pokazujemy ich, tak?
Dogadujemy się.
Na, jakby otwarcie, tylko tak, tylko pracujemy. Jak
Śmigamy wokół siebie, wokół tego ringu, czy tam klatki.
Wspomniałeś właśnie o Wielkim Bu i o jego walce z Nikolą. Czy to według ciebie była walka taka, która została najbardziej zapamiętana z historii właśnie Fenu?
No wiesz co, no walka się okazała wielkim niewypałem, no bo to nie był dzień Nikoli i nie pokazał nic praktycznie. No przykro mi tak mówić bardzo szybko, to nie był jak...
Najmanem walkę Pawła. <laughs>
No coś to jest... No nie pokazał Nikola nic, a szkoda, bo wiem, że stać go na więcej, no i przykro mi trochę, bo lubię bardzo Nikolę i myślałem, że tam trochę postawi się temu wielkiemu Bu, że coś tam sklinczuje, że to jednak postawi na swój background, ten co zdobył w judo, no ale niestety to chyba Patryk go zaskoczył tą taką stójką i pomimo, że ta stójka nie była agresywna, tylko taka badawcza, no judocy nie są przyzwyczajeni do tego, żeby dostawać od razu ciosu, on przyjął parę ciosów i nie wiedział, co się dzieje, a z Pudzianem też było inaczej, bo Pudzian coś tam z nim wszedł w ten klincz i tak dalej, i tak tutaj Nikola się czuł bardziej jak w tej swojej, że tak powiem, dyscyplinie macierzystej. No a tutaj Patryk go z tą stójką zaskoczył i Nikola po prostu się sparaliżował.
Pawle, wcześniej stałeś tutaj, teraz lekko się przesunąłeś i myślałam, że to dlatego, że jest tutaj Ania, ale obok mnie jest też...
No Tosta już widzę, już chcę do niego iść.
No właśnie!
Nie?
No właśnie, to może face to face teraz byś wparował.
Nie, już jedno było dzisiaj, to Kaniowski się wystraszył, aż mikrofon opuścił.
<laughs> Ale jednak czujesz.
Ja chciałem Marcina wystraszyć, a wystraszyłem Kaniowskiego. Nie? Widziałeś to? Nie, a nie, bo ty nie widziałeś tego.
Mieliśmy face to face, a ja w pewnym momencie zrobiłem takie ła! I mikrofon Kaniowskiemu aż spadł, nie?
No nachylasz się na niego, no ale no dobra, nic, zostawmy to.
Nie no, Marcin Najman ogłosił dzisiaj oficjalnie, że jak przegra ze mną, on zakończy karierę sportową i będzie, już teraz się zajmie kabaretami. Otwiera kabaret pod Wesołym Najmanem i że będzie teraz taki cyrk objazdowy robił i kabarety robił, stand-upy. No poważnie, on jest całkiem niezły do tego. Ja mu kibicuję, ja mu kibicuję.
Jak my wszyscy.
<laughs> No ja nie wiem.
No way, nie? Chociaż dla ciebie w domu sam na sam to może bym zatańczył, ale nic więcej.
Najpierw ty musisz.
No to wiadomo, nie?
<laughs> Dziękuję wam bardzo za rozmowę. Jak zawsze było wesoło.
Dziękuję bardzo, pozdrawiamy wszystkich serdecznie i zachęcamy do wykupu pay-per-view już w tą sobotę. High League 6, wjeżdżam i rozjeżdżam tego odchudzonego lekko grubasa, co stoi po lewej. Nie?
Dziękuję.
Już coś tam pyskuje.
Te wywiady się mają, <laughs> więc wiesz, nie przeszkadzaj. Ale nie na mnie. <laughs>